Za nami czwarty dzień EuroBasketu, podczas którego rozegrano jak do tej pory najwięcej spotkań, mianowicie dwanaście, ponieważ po raz pierwszy jednego dnia mecze grały wszystkie grupy. Dlatego dzisiaj spotkanie będziemy omawiać właśnie grupami, a nie godzinowo od pierwszego do ostatniego. Zmagania w grupie A zaczęliśmy od meczu Czechów z Estonią, który podopieczni Heiko Ranuli wygrali osiemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu pięciu. Najlepszym zawodnikiem w Estonii był Kullamäe, zdobywający szesnaście punktów, ale aż pięciu zawodników przekroczyło dwucyfrową barierę punktów. W reprezentacji Czech wygląda to trochę gorzej, dokonało tego tylko trzech zawodników, a najlepszym z nich był Jan Zitek, który zgromadził na swoim koncie czternaście oczek. Drugim meczem w tej grupie był pojedynek gospodarzy z reprezentacją Serbii, który był zdecydowanie bardziej wyrównany, niż można by się spodziewać po dotychczasowych osiągnięciach tych drużyn w poprzednich meczach. Ostatecznie jednak Serbowie, zachowując zimną krew w końcówce, wygrali całe spotkanie osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu, a Nikola Jokić pokazał, dlaczego jest gwiazdą N B A. Zdobył trzydzieści dziewięć punktów, dziesięć zbiórek i cztery asysty, co przekłada się na double-double. Chociaż tylko dwóch zawodników z Serbii poza nim przekroczyło dwucyfrową liczbę punktów, co pokazuje, że był to właściwie jednoosobowy popis Jokicia i jednoosobowa armia, która poprowadziła swoją reprezentację do zwycięstwa. Łotysze grali zdecydowanie bardziej zes-, zespołowo. Pięciu zawodników zgromadziło ponad dziesięć oczek, a najlepszym z nich był Dawis Bertas, który miał ich szesnaście, do czego dołożył dziesięć zbiórek, co również przekłada się na double-double. Zmagania w Rydze kończyliśmy pogromem. Turcja wygrała dziewięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu czterech z Portugalią i o drużynie Portugalii można powiedzieć tylko i wyłącznie, że Queta zdobył punktów piętnaście, Williams zdobył punktów czternaście. Niezależnie od tego, jak bardzo próbowaliby stawić opór Turkom, to po prostu Portugalia nie ma potencjału sportowego, żeby tego dokonać. W Turcji znowu mamy grę zespołową, znowu czterech zawodników przekracza dziesięć oczek, jednemu zabrakło tylko jednego punktu do dokonania tego, a najlepszym zawodnikiem jest oczywiście gracz Houston Rockets Alperen Şengün, który zdobył dwadzieścia punktów, siedem zbiórek i pięć asyst. Przenosząc się do fińskiego Tampere. Litwa grała z Niemcami. Zapowiadało się to na coś w rodzaju hitu, co prawda z lekkim wskazaniem na konkretną reprezentację, jednak skończyło się to na demonstracji siły naszych zachodnich sąsiadów, którzy wygrali z Litwą sto siedem do osiemdziesięciu ośmiu. Do niezawodnego duetu Schroeder-Wagner dołączył nareszcie Daniel Theis, który oddał w tym spotkaniu dziewięć rzutów. Trafił wszystkie, co przekłada się na dwadzieścia trzy punkty, a dwucyfrówkę miał również Andreas Obst, który zgroma-, zgromadził oczek piętnaście. Najlepszym zawodnikiem Litwinów był Jokubaitis, który miał punktów dwadzieścia.
Ale oprócz niego trzech zawodników również przekroczyło dziesięć oczek, co pokazuje, że Litwini grali najlepiej jak potrafili, ale jednak jest to za mało na pokonanie Niemców. Kolejny mecz przegrywów, z którego górą jednak wychodzi reprezentacja Szwecji, pokazując, że Wielka Brytania, jeśli wygra chociaż jeden mecz na tym Eurobaskecie, to będzie ich sukces. siedemdziesiąt osiem do pięćdziesięciu dziewięciu. Pelle Larsson pokazuje, że jego minuty w Miami Heat może powinny w przyszłym sezonie wzrosnąć. dwadzieścia trzy punkty, najlepszy zawodnik reprezentacji Szwecji. A w Wielkiej Brytanii Hesson zgromadził oczek siedemnaście i jakkolwiek próbował postawić się Szwedom, jednak no, Brytyjczycy naprawdę znajdują się w niekomfortowej sytuacji na tych Mistrzostwach Europy. A zmagania w grupie B kończyliśmy meczem gospodarzy z Czarnogórą, który Finowie wygrali pewnie osiemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu pięciu. Lauri Markkanen zgromadził tym razem tylko i wyłącznie dwadzieścia sześć punktów, ale nie zajmował się tylko i wyłącznie zdobywaniem oczek w tym spotkaniu, ponieważ zgromadził również trzynaście zbiórek, co przełożyło się na double-double, a oprócz niego jeszcze czterech zawodników miało dwucyfrówkę. W Czarnogórze najlepszym zawodnikiem był Sławkowicz, który miał punktów piętnaście, chociaż Drobniak za nim miał ich tylko jeden mniej, czternaście. Nikola Vucevic zdecydowanie poniżej swojego potencjalnego powodu, pomimo dwunastu zbiórek, miał tylko i wyłącznie siedem punktów i być może gdyby on na to spotkanie dojechał, Czarnogóra mogłaby powalczyć o to zwycięstwo z Finlandią bardziej niż dać się zdominować przez praktycznie trzy kwarty. Przenosząc się na Cypr. Grupę C zaczynaliśmy od meczu Włoch z Gruzją, który drużyna z Półwyspu Apenińskiego wygrała pewnie siedemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu dwóch. Choć spotkanie momentami było wyrównane, jednak cała czwarta kwarta należała do Włochów, co przełożyło się na końcowy wynik tego spotkania. Niang, Foncetto, Diouf punktów piętnaście, czternaście, trzynaście i to była główna siła ofensywna Włochów w tym spotkaniu. Natomiast w Gruzji Goga Bitadze, środkowy Orlando Magic, wydawał się być lekko osamotniony, zdobył dwadzieścia dwa punkty, natomiast Mamukelashvili, który był tuż za nim, miał tych punktów tylko trzynaście, więc może gdyby któryś zawodnik z Gruzji postanowił po-, pomóc swojemu najlepszemu koledze, mogliby jednak tych Włochów ograć, jednak tego się nigdy nie dowiemy. W drugim meczu mieliśmy mecz przyjaźni. Cypr grał z Grecją i co prawda przyjaźń może zaczęła się i skończyła na wspólnym odśpiewaniu hymnu, co pokazuje, że Cypryjczycy i Grecy to jest właściwie jeden naród żyjący w dwóch różnych krajach. Jednak wynik aż tak miły nie był. sześćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu sześciu dla Grecji, która grała bez swojego najlepszego zawodnika, którym jest oczywiście Giannis Antetokounmpo. Jednak Cypr, który na tych mistrzostwach jest w sumie tylko dlatego, że jest gospodarzem, nie bójmy się tego mówić, nie stanowić zagrożenia, żeby na nich wyciągać najlepszą broń. Najlepszym zawodnikiem Greków naturalizowany Tyler Dorsey, chociaż Mitoglou miał również osiemnaście punktów, tak samo jak on. Natomiast na Cyprze Smithies punktów szesnaście, a naturalizowany Willis punktów piętnaście. Nie można powiedzieć, że Cypr nie próbował walczyć, jednak ta sama sytuacja co reprezentacja Wielkiej Brytanii. Wygranie przez nich chociaż jednego meczu będzie można traktować jako sukces. I grupę C kończyliśmy meczem Hiszpanii z Bośnią i Hercegowiną. Pierwsza kwarta była wyrównana, jednak pozostałe trzy należały zdecydowanie do Hiszpanii, która cały mecz wygrała osiemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu siedmiu. Najlepszym zawodnikiem Hiszpanii Santi Aldama, który zgromadził punktów dziewiętnaście, yy, punktów szesnaście Will Hernangomez i ostatni zawodnik z Hiszpanii, który przekroczył dwucyfrówkę, Dario Brizuela, punktów piętnaście. Natomiast w Bośniaków najlepszym zawodnikiem Kamenija z punktami czternastoma, a Jusuf Nurkić zgromadził tylko dziesięć punktów. Wracając jeszcze do Kamenijasa, on również miał dziesięć zbiórek, co przekłada się na double-double. I ostatnia grupa, grupa D, rozgrywana w katowickim Spodku. Wszystkie te spotkania miałem przyjemność bądź wątpliwą przyjemność oglądać. Zaczynamy od meczu Islandii z Belgią, który był lekkimi ciężarami, chociaż nie można powiedzieć, że końcówka nie była emocjonująca, ponieważ Islandia prowadziła przez praktycznie całe spotkanie, a ostatecznie to jednak Belgowie okazują się górą, którzy wygrywają siedemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu czterech. Był to swojego rodzaju pojedynek ex-P L K kontra obecny P L K, mianowicie Belgów do zwycięstwa poprowadził były rozgrywający Startu Lublin Emmanuel Lecomte, który miał punktów szesnaście, a jednym z najważniejszych zawodników reprezentacji Islandii był Elvar Fridriksson, który w przyszłym sezonie będzie rozgrywającym Anwilu Włocławek. Chociaż zgromadził on na swoim koncie tylko trzynaście punktów w porównaniu do najlepszego zawodnika reprezentacji Islandii, centra Hlynasona, który miał punktów dwadzieścia, do czego dołożył dziesięć zbiórek, co przekłada się na double-double. Spotkanie, tak prywatnie powiem, jako że miałem przyjemność, a nawet wątpliwość przyjemności oglądać, ciężkie, chociaż nie tak ciężkie jak mecz, który będziemy omawiać za chwilę. Ale zanim przejdziemy do tego, mamy jeszcze pewną dawkę emocji, za którą ja prywatnie jestem bardzo szczęśliwy i bardzo cieszę się, że miałem przyjemność oglądania tego spotkania.
Francja pokonuje Słowenię sto trzy do dziewięćdziesięciu pięciu. Wynik o tyle niespodziewany, że biorąc pod uwagę, co Słowenia zagrała w meczu z nami, można by zakładać, że Francja powinna ich wciągnąć bez żadnego problemu i wręcz rozjechać. A to Słowenia prowadziła dłużej w tym spotkaniu i Francuzi, zachowując zimną krew w czwartej kwarcie i wygrywając ją, wygrali całe spotkanie. Wykorzystanie mobilizacji własnych zawodników oraz zmęczenia Luki Doncicia jednak zaowocowało. Najlepszym zawodnikiem Francuzów Sylvain Francisco, trzydzieści dwa punkty i jedno niehonorowe zachowanie. Oczywiście, jeśli ktoś tutaj nie widział już na koniec spotkania, kiedy Słoweńcy się poddali, a Francisco zbił pionę z Donciciem i ten odpuścił go kryć, postanowił jednak pójść na kosz i zdobyć punkty. Chciał się pokazać światu, pytanie tylko, czy pokazał się światu z tej dobrej strony. Oprócz tego jeszcze czterech zawodników w reprezentacji Francji przekroczyło y, dwucyfrową barierę punktów. W Słowenii oczywiście pierwsza skrzypce grał Luka Doncic, trzydzieści dziewięć punktów, osiem zbiórek, dziewięć asyst. No niewiele zabrakło, niewiele zabrakło do tego triple-double, które by było pierwszym triple-double na tym Eurobaskecie. Yy, Doncic tym razem nie był aż tak osamotniony jak w spotkaniu z nami. Murić wspomógł go szesnastoma punktami, a Prepelić punktami piętnastoma. Jednak ta pomoc by musiała być jeszcze większa, żeby reprezentację Słowenii określać czymś więcej niż mianem Luka i koledzy, żeby byli w stanie spotkanie wygrywać. I na sam koniec najważniejsze spotkanie dla nas jako Polaków, chociaż również najgorsze spotkanie sumą punktów z całego wczorajszego dnia, którego plusy dla mnie osobiście kończą się i zaczynają na tym, że Polacy ten mecz wygrali. sześćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu czterech Polska-Izrael. Mecz błotnisty, mało ofensywny i naprawdę zacznijmy i kończmy mówienie o nim na tym, że Jordan Loyd jest przepiękny i że ten mecz wygraliśmy. Loyd punktów dwadzieścia siedem, Ponitka punktów szesnaście, do tego jedenaście zbiórek double-double. To są właściwie niestety jedyni zawodnicy w reprezentacji Polski, którzy są warci wspomnienia. Dominik Olejniczak miał dobry początek spotkania, jednak później już średnio mu to szło i zwolnił z tempem. W Izraelu oczywiście najlepszym zawodnikiem był Deni Avdija, który jednak uruchomił się dopiero w drugiej części spotkania.
Na nasze szczęście, ponieważ gdyby pierwszą połowę zagrał tak, taką samą jak drugą, to naprawdę ten wynik znowu pod znakiem zapytania. Oprócz tego jeszcze Giant i Carrington przekroczyli dwucyfrowe liczby punktów. Spotkanie, opowiadając trochę o jego przebiegu, wyglądało tak, że w pierwszej połowie Polacy narzucili rytm i byli w stanie zdobywać punkty. W trzeciej kwarcie po powrocie do gry Izrael na nas naskoczył i ledwo wytrzymaliśmy ten atak, a czwarta kwarta była straszną męczarnią i naprawdę dziękuję za to, że ten mecz wygraliśmy. Mecz bardzo fizyczny, mecz bardzo stawiający na obronę, chociaż momentami było to stawianie na obronę, a momentami była to ujemność ofensywna i tuczenie głową w mur. I w taki oto sposób prezentuje się czwarty dzień EuroBasketu.